Cześć wszystkim, więc dzisiaj przychodzę do was filmik.
Mogę ja to powiedzieć?
Tak, możesz.
Cześć wszystkim dzisiaj... A co mam powiedzieć? Cześć wszystkim, z tej strony DAMKOVSKI, jest ze mną Nicole Staniszewska, co z tego, że to jej kanał, ale się mówi trudno, dzisiaj nagramy sobie Water Tag Challenge chyba, więc mam nadzieję, że wam się spodoba, łapkujcie filmik do góry.
Water, tak po prostu.
Do góry, subskrybujcie nasze kanały i miłego oglądania.
Więc pierwsze pytanie. <laughs> Kiedy mam imieniny? Takie podstawowe pytanie.
<laughs> O Jezu!
Chciałam zadać pytanie o urodziny, ale kilka dni temu o tym mówiłam, więc imieniny.
Wrzesień.
Dałeś mi prezent nawet, tyle ci podpowiem. Więc już się znaliśmy.
Lej. <laughs> Tylko...
Gdzie jest ta dziurka?
Ech, zimno! <laughs> Jaki serial oglądam?
Trudne sprawy.
A to ma być odpowiedź. To już się przyszykuję, bo...
<coughs> Ale ty mi nigdy, nigdy nie mówisz, coś oglądasz. Ty nic nie oglądasz.
Odpowiedź.
Ten horror nie.
Ostatnio coś tam o tym chyba wspominałem.
No, było coś takiego.
Odpowiedź.
A na kontera?
3, 2, 1.
No to ten horror story, coś tam.
Nic nie oglądam! <laughs> Ale fajne!
Super, dzięki!
Ale fajnie. Cio. Cio Facebook.
Jaka osoba najpopularniejsza z YouTube mnie subskrybuje? To jest proste, ci to nieraz mówiłam.
A ile mam szans?
No jedną, bo to jest proste.
Mandzio?
Nie!
<laughs>
Blow!
Właśnie, Blow! <laughs> Serio Blow cię subskrybuje?
Tak.
Jaka żenada. <laughs> A ja nie wiem, jak ja to zrobię. O, to jest proste, bardzo proste. Ile filmików jest na moim kanale?
Miałam to sprawdzić.
Możesz...
Ej, ale ty już usuwałeś przecież część.
Ale ile mam teraz? Możesz się pomylić o jedno.
A mogę w zaokrągleniu liczbę?
Nie, o jedno się możesz pomylić.
Nie wiem, jest 30.
30?
To było takie za mało czy za dużo?
<laughs>
Za mało czy za dużo?
Odpowiedź.
Nie wiem. <laughs> 30.
Ja mam 60 kilka, 68 już.
Co? Naprawdę?
No, sam się zdziwiłem.
A miałam też ci zadać to pytanie. Jak sprawdziłam.
Ale ja twoje sprawdziłem.
No ja właśnie swoje też miałam sobie sprawdzić.
Nie, sprawdziłem od ciebie subskrypcję i wyświetlenia.
Bo wiedziałem, że się o to zapytasz, ale jednak nie, dajesz. Jezu, nikt z nas nic nie wie. Ale zajebiście mokro.
Jaki mamy rozmiar buta?
38,5.
Nie. To ile w końcu?
No masz tak 38,5.
No ale...
Zależy jakie, a 38, coś koło tego, 38,5.
Dobra.
Nie.
38,5, no.
Serio? Tak? Ale fajnie. Ostatnio mi mówiłaś, bo kupowałaś buty chyba. A nie mogę odblokować telefonu.
Ej, no w sumie. Kurde. Nie przemyślałam tego. To gorzej, jak mi do żądła wejdzie.
Jakie naj... Tam. <laughs> Co?
<laughs> Co?
Jakie najbardziej lubię lody? Znaczy lody do jedzenia.
<laughs> Domyśliłam się. Czekaj, muszę pomyśleć. Nigdy przy mnie nie No właśnie, nigdy przy mnie nie kupowałeś lodów.
Ale nie wiem, czy przy tobie jadłem. Dam cię bez grzybeczki będzie.
Ale to są jakieś takie sklepowe? Czy jakiś smak konkretny?
To jest konkretny smak.
Czekoladowe? Nie, czy chodzi o jakieś sklepowe? Na przykład jak są kaktusy czy coś.
Odpowiedź. Odpowiedź.
No bo dałeś takie trudne pytanie.
Nie no, jeden smak to jest.
No to nie wiem. Czekoladowe.
Czekoladowych akurat nienawidzę.
Dobra, już.
Smerfowe są moje ulubione.
Jezu, tego mi w życiu nie mówiłeś.
Wiem. <laughs> Ale smerfowe są najlepsze. Prawda? Kto lubi smerfowe, łapkę w górę. I śmietankowe jeszcze. O, śmietankowe uwielbiam bardzo.
Dobra, pytanie. Miasto, w którym dotychczas byłam, najbardziej mi się spodobało. Mogłabym w nim mieszkać.
Warszawa.
Nie!
O.
Mhm. A odpowiedź to był Londyn.
A miasto to, ale w Polsce to, ale no to trzeba było mówić.
No miasto! Nie.
Jak często oglądam telewizor?
W ogóle nie oglądasz.
No. <laughs> Kurde.
Jaka była druga propozycja mojego imienia, jeżeli by to nie było Nicole? To może być damskie imię. Też o tym nieraz mówiłam.
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
No poddajesz się?
A jak? Pierwsza literka. Ale no, oblejesz mnie, ale...
M.
Ny?
M. <clears throat> Jak mama.
Magda.
Nie. Moi rodzice nie lubią polskich imion.
Mariolka.
No ja mam za mało. Michelle.
Co to za imię jest tej?
Moje też przecież nie jest polskie.
Jak można dać na imię Misza? A Nicole, jak można dać na imię Nicole? <laughs> Nie, Nicole jest ładna. Fuj, czuję się jak szczur. Jest moim ulubionym youtuberem.
Karolek. Albo ten, Isamu. No jak nie, tak. No tak!
Ty masz tak mało, z tej wody nie leci prawie.
Ej, u mnie też nie.
<laughs> Nitruś.
Dobra, już! Nie! Mówiłeś, że albo Karolek, albo Isamu.
I samu też Karolek, ale Nitruś najbardziej.
Serio?
Pozdro Nitruś. Tak tego nie obejrzysz. <laughs> Dajesz. Fuj. Ja mam czarną koszulkę i wyglądam, jakbym był suchy.
No.
Ale czad.
Jaki był mój pierwszy film na YouTube, ale na tym kanale? Nie na poprzednim, tylko na tym.
A ty miałeś dwa?
Tak, jeszcze na poprzednim. Nie ma go, już nie musicie szukać.
Pakowanie.
Nie.
Malowanie.
Nie.
<laughs> Nie wiem. A jaki?
O, mi leci z tego.
Z tego.
Nie, bo już mi powiedziałeś.
No nie z tego, z tego no nie ma z tego.
Ale tylko takie...
Z tego. <laughs> Fu. A jakie było?
Taki jakby lookbook.
Boże święty, skąd ja mam takie rzeczy wiedzieć?
Tylko że zrobiony ze zdjęć, więc pozdrawiam.
Serio?
No.
A nie masz tego na kanale, nie?
Nie.
Ej, to są takie łatwe pytania zostały, masakra!
Ja też mam same proste.
Ile mam punktów na snapie?
Tych. Jezu, serio?
No to jest prawda, bo ostatnio sprawdzaliśmy nawet. Możesz się pomylić tam, nie wiem, o 200, 300, bo ostatnio sprawdzaliśmy. Ale muszę sam sprawdzać.
Masz mniej niż...
Tak wszystko mnie swędzi.
Na pewno masz mniej niż ja. Nie wiem, z 20 tysięcy.
No na pewno. Możesz się pomylić o 300.
Nie wiem. 20, 10 300.
Oooo, ale prysznic została. <laughs> 23 500, coś takiego.
Blisko byłam.
Blisko byłaś. O kurde, jak ja wyglądam.
Jaka była moja... Jaka jest, no to jest takie proste. Jaka jest moja ulubiona pora roku?
Lato.
Nie.
Nie!
Jednak nie takie proste, widzę.
Zima! <laughs>
Żadna zima.
Wiosna.
Wiosna. Dokładnie.
Dobra. Jak ma na imię moja babcia?
Serio? Nie wiem.
Kiedyś się tak mówiłem.
Nie mówiłeś.
Mówiłem.
Ewa, Gabriela, nie, Teresa.
Gabriela.
No nie!
Marysia! <laughs>
Zgadłabym!
Fu.
I ostatnie pytanie.
O Boże.
Ej no!
Ostatnie?
Nie. Jak wabił się mój kot?
Lej.
Nie wiesz?
Lej. <laughs> Jesteśmy jak mokre pieski. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
No.
Jestem cały mokry.
Łapki w górę. Ja jestem jak po wykąpaniu.
Ja też.
Patrzcie.
Jedziemy do domku się wykąpać.
<laughs> To było z moich włosów.
Patrzcie, jakie mam nogi. Czekaj, pokażę wam nogi.
Ja pokażę wam koszulkę moją.
Cały jestem mokry. Patrzcie. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa. Do kolejnego odcinka.
O kurwa.